14 minut. Tak. A chcę wam powiedzieć, że Mikołaj jest najmłodszym uczestnikiem turnieju, bo on marzy, żeby chodzić do pierwszej klasy, a jest na razie w zerówce. Mikołaj. Tak, Mikołaj? Marzysz, żeby jak najszybciej były wakacje, a po wakacjach idziesz do pierwszej klasy, tak? I do której szkoły pójdziesz? Do 46, tak. Do 46, dobrze. To teraz oczekujemy na wyniki, takie wstępne. Za chwileczkę bracia rezerwa, ja tutaj skład ustalę. Kto jeszcze nie grał i kto najwięcej razy grał, zobaczymy. Później, po zakończeniu turnieju, już mam nadzieję, że jak każdy skończy, to zostaje przy swoim stoliku, nie odchodzi. Posłuchajcie, kto skończy partię, zostaje przy swoim stoliku i gra partię treningową już bez zegara ze swoim przeciwnikiem, tylko odwrotnym kolorem. Jest to kolejny taki pomysł na to, żeby nie biegać po sali, nie rozmawiać, tylko po skończonej mistrzowskiej partii zostajemy przy swoich stanowiskach i do uroczystości zakończenia czekamy, aż wszyscy rozegrają partię, podliczymy wyniki. Dyplomy już są wypisywane. Dyplomy już są wypisywane i mamy uroczystość zakończenia. Po uroczystości zakończenia dla wytrwałych będzie niespodzianka. Czy mamy jeszcze? Jeszcze nie? I mam nadzieję, bo w tym tygodniu również Szkolny Związek Sportowy i pani Ela wspólnie organizują Mistrzostwa Częstochowe drużynowe szkół. Składy dwuosobowe, to podstawówki grają we czwartek, w szkole 34, a gimnazja w piątek w gimnazjum 17. No z naszej szkoły reprezentacja już jest zatwierdzona, ale może jeszcze ulec zmianie, bo ktoś może... Ostatnio na przykład Asia zachorowała i Julia zastępowała, a później Asia wyzdrowiała i pojechały z Kasią na Mistrzostwa Śląska, tak? No bo takie są też przypadki. Czy już mamy wstępne? Mamy. Ponieważ ja mam słaby wzrok, Mateusz, proszę odczytać tutaj.
Pierwsze miejsce 21,5 punkta, bracia pierwsi. Drugie miejsce 20 punktów, siostry zmartwychwstanki.
Trzecie miejsce 19,5 punkta, Szkoła Lingwistyczna. Czwarte miejsce 14,5 punkta, Szkoła Katolicka. I piąte miejsce 12 punktów, Bracia Drudzy. Szóste miejsce 8,5 punkta, Szkoła 46.
Dziękujemy, brawa częściowe. Czyli już wiemy, kto ile ma na koncie, kto jak ma bogate konto bankowe, kto zbiera pieniążki w skarbonce, ręka do góry. Bez komentarzy. Gratuluję wszystkim, którzy zbierają pieniążki do skarbonki, bo później mają jakiś upragniony cel pod koniec roku szkolnego albo na wakacje. Świetny pomysł. A teraz dla przypomnienia jeszcze bracia, pierwsza drużyna tutaj, druga drużyna na razie czeka. Lingwistyczna siostry i katolicka 46. Proszę ustawić, no.